Dzień dobry. Dzisiaj kolejny przepis na chleb ketogeniczny. Chyba jeden z łatwiejszych przepisów. Bardzo prosty. Mąka migdałowa, siemię lniane, parę jajek, jeszcze parę drobnych składników. Bardzo łatwy w przygotowaniu. Każdy sobie z nim poradzi. Zapraszam do oglądania. Zaczynam od odmierzania składników. Mąka z migdałów. Potrzebujemy 200 gram tej mąki. Jest ok. Len mielony również 200 gram. Kolejny składnik 30 gram babki jajowatej. Jak widać, ta jest zmielona, jednak nie tak jak być powinna. Do tego przepisu babka jajowata musi być zmielona dosłownie na pył, na mąkę. Ja do tego celu użyję miksera wysokoobrotowego, ale każdy inny też się powinien nadać. No i teraz jest elegancko. Wsypuję do reszty suchych składników. Kolejny składnik to 1,5 łyżeczki do 2 soli. I ostatni suchy składnik, kontrowersyjny według niektórych, czyli soda oczyszczona, 2 łyżeczki. Suche składniki dobrze oczywiście mieszamy. I w drugiej misce przygotowujemy składniki mokre. 4 jajka. Delikatnie mieszamy. Około 50 ml octu jabłkowego. Ubieram rękawiczki, gdyż nie chce mi się brudzić rąk. Ciężko potem je domyć, wszystko się lepi, wchodzi pod paznokcie. Teraz te mokre składniki dodajemy do suchych. Wstępnie mieszamy.
Jak jest już to z grubsza wymieszane, to dodajemy do tej wstępnej masy 300 ml gorącej wody. I dalej wyrabiamy. Ciasto wyrobione. Formujemy bochenek. Taką mam blaszkę, papier do pieczenia i bochenek do blaszki. I pieczemy w 180 stopniach przez około godzinę. O, jak pięknie wyrósł chlebek. Chleb jest gorący, ja go wyjmuję na kratkę. Niech sobie stygnie. I po ostygnięciu będziemy go kroić. Chlebek wystygł, także kroimy. Tak się prezentuje. I jest naprawdę smaczny. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć.